Witajcie. Z tej strony Piesek i dzisiaj będziemy oglądali SKIBIDI Toilet. Reakcja. Znaczy, no będę oglądał to i zobaczę, o co tu chodzi i w ogóle. Znaczy, ja już trochę wiem, ale nie aż tak dużo. Dobra, zobaczmy. Okej. Aha, i to jest w takim poko- w toalecie, okej. O. Mega dziwnie to wygląda jak dla mnie, ale zobaczmy następnie. Aha. Tu nawet w windzie są, okej, i pisuarach. Aha. Nie. Co to jest? Co to było? Dobra. To jest tak dziwne, lecimy do następnego. Okej. O, ludzie oglądają, jak to się dzieje. Oż ty, jaki ogromny. Ja tam widzę. Helikoptery latają, dobra, nie wiem. To jest tak dziwne, o nie. I jumpscare'owanie wiedziałem. Mogę się założyć, dobra. Oglądamy następne, to tak dziwnie wygląda. Okej, restauracji siedzą na kiblach i jedzą. I wjeżdża SKIBIDI Toilet. I co dalej? Łoż ty, boss przyleciał z małymi SKIBIDI Toiletami. Co to jest? A... I jumpscare'a, o. Czekajcie, zaraz. Jak wjeżdża normalnie, tak nagle i zobaczcie. I tam siedzi już i są, oni są już w toalecie, ci ludzie. Jakimś cudem. Nie wiem, czemu tak dziwnie. Dobra, przejdźmy do następnego. Dobra, SKIBIDI Toilet pięć. Wojsko, ludzie tam tańczą i... Nie, latający. I Star Warsy, nie. Star Warsowy SKIBIDI Toilet. O nie, o nie. I boom! Ja cię. Co to jest? To jest najdziwniejsza seria, jaką widziałem. Najdziwniejszy mem. Dobra, tu jest to Wednesday. I... Aha, i D J Toilet, okej. To jest SKIBIDI Toilet sześć. Aha. No dobra. Lecimy na następne. Nie wiem. Nawet okej, ale fajna piosenka. To jest to od Wednesday. Dobra, lecimy. I mamy następne. SKIBIDI Toilet siedem. Tam ludzie jak coś tańczyli, ale tutaj... Aha. Dobra. Spukuję. Okej. O, chyba się zdenerwowali, bo kolejni lecą.
Oż ty. On ma chyba G-Toilet, z tego co pamiętam. O jacie. I jumpscare'a. No dobra. Tam ci ludzie tak dziwnie tańczą. Lecimy następne. Kolejne. O, kamerameny wreszcie są. I skibidi toilety. Teraz będą walczyć pewnie. O, jeszcze ten duży jest. O i... A, szkoda, że zginął. Dobra. Lecimy następne. Dobra, to jest pomnik tego pierwszego Skibidi Toileta. Aha, i obydwóch. I spukuje. I Skibidi Toilet. Dobra. Aha, i sprayem robi kamerę. Aha, i tam policjanci gonią kameramena. Dobra. I policja jedzie i... Boom, jumpscare'a. Lecimy następne. Okej, kościół. Wchodzą do kościoła i... Ksiądz Skibidi Toilet. Saint Skibidi Toilet, tak się nazywa. Saint Skibidi Toilet, no. O! I kamerameny włażą do kościoła. I zaraz... O, ty zjadł jednego. Nie. I jumpscare'a? Nie. Jest. Spukali go. Dobrze. Skibidi Toilet jedenaście. Tu już jest ogromna wojna. Podwójni. Okej. Oni są złączeni tak jakby. Triple Toilet! Właśnie to jest ten triple toilet. Pot-, potrójny, ale mocne. Dobra, dobra, lecimy następne. Dobra, Skibidi Toilet dwanaście. Okej. Dobra. O, oła, ale szyję mu wykręcił, o dobra. Tego wywala. G-Toilet, ale on laserami strzela, o ja cię. Ja. Dobra, oni uciekają. I, i laserami nam walnie, wiedziałem. Lecimy do następnego. Okej, Skibidi Toilet trzynaście. Okej, taki cameraman, który też strzela takimi laserami. Dobra, tu jest Skibidi Toilet, który też laserami strzela. Dobra, jego, jego rozwalił, ale go spukują. I spadnie? Tak, spadł, spadł. Dobra, spukali go, ale walnął. On lata ten taki mały, ten Skibidi. Dobra, lecimy następnego. Skibidi Toilet czternaście. O nie. Dziadek Skibidi Toilet. On go, on się nazywa Grandpa Toilet. Z tego co wiem i... Nie, Rocket Toilet! I wszystkich rozwala Rocket Toilet. Dobra, lecimy następny. Skibidi Toilet piętnaście, dobra. Cameraman tańczy taniec Fortnite'a i pełno leci Skibidi Toiletów, dobra. Baba Booey guzik. O, wszyscy wybuchają, rozumiem. Okej, i...
Spadł. I co? I zabije. SKIBIDI Toilet szesnaście. Agent, to jest ten Spy Toilet, czyli to jest ta kamera włożona. Kamera wystaje z toalety, ale go zauważyli, widzę i uuu. I co? To jest Spider Toilet, on się tak nazywa z tego co wiem. Nie wiem czy tak, nie, nie znam dokładnie tych nazw, ale chyba to jest SKIBIDI Spider Toilet. Dobra, lecimy następny. SKIBIDI Toilet siedemnaście, okej. Klikaj guzik. O, i ten G-Toilet mówi do wszystkich coś, jakiś plan, żeby rozwalić ich, albo o, zauważyli? I co, rozwaliło? Nie, nie, żyją dalej. Dobra, lecą. Pająki i G-Toilet laserami. Boom. Dobra, to jest tak dziwne, lecimy następne. SKIBIDI Toilet osiemnaście. To jest ten pomnik, tylko że rozwalony. Oż ty, jaką ma? Camo Toilet. Boom, dobra. Czyli kolejny. Wywalił go ktoś, ale kto to był? Spider Toilet. Ale jednak Kamera Titan! Jest! To jest chyba pierwszy odcinek z Kamera Titanem. Tak, tak. Dobra, lecimy następny. Dobra, oni sobie jedzą popcorn i oglądają, jak Kamera Titan rozwala tego Triple Toilet. To jest ten triple. Uż ty, prawie ten normalnie zjadł. I co? Ale laserem walnął. Uuu, twarz jego. I klaszcze na koniec. <laughs> SKIBIDI Toilet dwadzieścia. Dobra, Kamera Titan rozwala tych. G-Toilet przylatuje i laserami w niego wali, ale on spokojnie, bo ma tarczę. Więc coś się... O nie, Rocket Toilet! O nie! I Rocket Toilet. Nie, Kamera Titan ucieka, nie! Kamera Titan poleciał i już go nie ma. A i jumpscare na koniec. No szkoda. Może jeszcze wróci, nie wiadomo. Dobra, SKIBIDI Toilet dwadzieścia jeden. Przesłuchanie SKIBIDI Toilet. Tak, przesłuchują go. Łańcuch ma przyczepiony. O, czy widzą tego G-Toileta? I co? Aha. Dobra, on zwariował, trzeba go szybko. Dobra, pogłosimy trochę. O, coś idzie. No i sam ich znalazł. No. <laughs> Dobra, lecimy następne. SKIBIDI Toilet dwadzieścia dwa. Dobra, pełno tych leci. I G-Toilet. I laserami wali. Tak, spuk-, spłukają go. Dobra, spłukujcie go. Lecą? Spłukło się? Nie, chyba nie. Tak? Nie. Ale ma nohal. Dobra, tak dziwnie. Ho?
Hydra Toilet. Oba tak, oba chyba tak się na imię, nie wiem już dokładnie. Dobra. Pełno ich jest, dobra. Lecimy następne. SKIBIDI Toilet dwadzieścia. Leczą tego Camera Titana, tak. O, co się stało? O, Skibidi Toilety przyszły, o... Haha, uciekają, bo się boją. Uciekają. A Camera Titan tylko takim pa z paluszka, tylko tak lekko walnie. I bum! No nie, co się tu stało? Aha. Już. Dobra, udało mi się znaleźć, bo coś mi wywaliło. Dobra, oglądamy, zobaczymy to jeszcze raz. Okej, tutaj tak lecą. I oni od razu skibidi, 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 to jest ten najlepszy ładny głos robi. I ich paluszkiem wali. Boom. No, zamyka się garaż. Super. Następne. SKIBIDI Toilet dwadzieścia cztery. sześć przecinek dwa miliony łapek w górę. Naprawdę to jest dużo, jak dla mnie. W porównaniu z moim rekordem, to tam nie wiem ile. O, ty, Hydra Toilet. Speakerman! Podnosi go. Piosenka i o, oni tańczą taniec ten z Fortnite'a chyba to jest. Tego co pamiętam. No dobra, lecimy następnego. SKIBIDI Toilet dwadzieścia pięć. O, Speakerman jeździ na tych toaletach. Dobra, oni nie mają gałek, oni mają takie dziwne. Aha, i słuchawki. Aha, żeby nie było głośno i nic. Ten, nie pamiętam jak on się nazywa, ale wszystkich wywaliło. O, i on tańczy. <laughs> Dobra, następny. SKIBIDI Toilet dwadzieścia sześć. Dobra, oni tam walczą. Okej. Tego walnął. Tego, o wow, dostał. Spukał i boom. Okej. I głową od kamery i oż ty boss. Oż, dobra. Ten, Large Speakerman chyba on miał. Czy Big? Criminal Toilet, on, ja wiem. Albo Robert Toilet Criminal, już nie wiem. Tylko Speaker Titan, tak, walczą. Bam, ale w... I go spłukał, proszę. Speaker Titan. Nowy. No i sobie usiadł na toalecie, nie zaszkodzi. Dobrze. SKIBIDI Toilet dwadzieścia siedem, dobra, je-, jedzie jakaś kamerka. Okej, tu jest chyba ich baza, pełno Skibidi Toiletów. Aha, ktoś puka. Tak, kameramany włażą. Dobra, o, ty rozwali tą kamerkę i uch, w ostatniej chwili kameraman uratował. SKIBIDI Toilet dwadzieścia osiem, dobra.
Mafia Toilet, tak, ten czarny. I on do nich rozmawia. I okej. O, tam już zauważył ktoś. O, i wszyscy zauważyli. O! O, witam się. Nie można wspomnieć o Speaker Titan, który się wyrwa. Ale z plaskacza mu walnął. <laughs> Z liścia. Dobra, lecimy do następnego. SKIBIDI Toilet dwadzieścia dziewięć. Oni se tańczą. O, o nie, Glitch Toilet. Nie, Glitch Toilet. Zobaczcie, jaki on jest szybki. Powera to musi mieć chyba, no może nie ma, nie ma dużo, ale speeda to ma mega szybkiego. Uszty i wszystkim wali. Ten ucieka, ale bum. On nawet nie, nie, nie da się go zobaczyć, bo on tak szybko idzie. O, bum. No i dobra, to jest tak dziwne. Lecimy do następnego. SKIBIDI Toilet trzydzieści teraz. SKIBIDI Toilet trzydzieści. Uff. Dobra, złapali go. Scient, Scientist chyba Toilet. O nie. I go... O nie. On ma prąd. Oni się tak do niego uśmiechają ze Skibidi Toilety. Ale o nie, on jest zły teraz. On jest ze Skibidi Toiletami. Nie. Dobra, nie jest dobrze. Lecimy na następnego. Dobra, SKIBIDI Toilet trzydzieści jeden. Okej. Ten go rozwalił i idzie, wjeżdża. O nie, to jest ten zarażony chyba. Co był? I tu kolejny, o nie, od tyłu go rozwalił. Nie. O nie, pełno ich jest. Aaaa!